Według słynnego badacza stresu, doktora Bruce'a McEwena, najważniejszym czynnikiem wywołującym w nas stres, tę reakcję stresu, jest to, jak potrzebujemy daną sytuację. Bo to my nadajemy znaczenia wszystkim zdarzeniom w zależności od naszej osobistej historii, naszego wychowania w domu, jak również od kondycji fizycznej i stanu umysłu, w jakim jesteśmy w danym momencie, gdy coś przeżywamy. Dlatego poziom stresu zależy w mniejszym stopniu od zewnętrznych okoliczności, a w dużo większym stopniu od tego, w jakim stanie fizycznym i emocjonalnym jesteśmy. Możemy też znaleźć się w stanie ciągłego stresu z powodu głęboko wdrukowanych w nas przekonań i oczekiwań innych ludzi na temat tego, jacy powinniśmy być. Wielu z nas nie potrafi zachowywać się asertywnie, nie potrafi mówić nie, bo nie umie stawiać zdrowych granic. I za to wszystko potem płacimy swoim zdrowiem, nastrojem, spokojem własnego umysłu i jako rozwiązanie w formie lekarstwa na nasz emocjonalny ból pojawiają się różnego rodzaju destrukcyjne uzależnienia jako forma chociażby chwilowej ulgi w potwornym cierpieniu. W naszej kulturze wypieranie emocji czy ich bagatelizowanie jest jedną z głównych przyczyn stresu, a więc i wszystkich uzależnień. Bo zapominamy, że zaspokajanie naszych potrzeb emocjonalnych jest konieczne w każdym wieku. Bliscy osoby uzależnionej od czegokolwiek chcą ją zmienić, nakłonić czy wręcz zmusić do leczenia, ale nie jest to możliwe, dopóki ta osoba sama nie postanowi odzyskać kontroli nad własnym życiem i wziąć za siebie pełną odpowiedzialność. Wielu członków rodziny takiej uzależnionej osoby chce z nią zostać w obawie przed poczuciem winy, że mieliby ją taką opuścić, choć najchętniej tak właśnie chcieliby zrobić. I to jest właśnie najtrudniejszy, ale i największy akt miłości do tej osoby, w przeciwieństwie do pozostania z nią w poczuciu urazy, odrzucenia psychicznego czy karania ją emocjonalnego lub podejmowania kolejnych prób zmanipulowania ją w kierunku jej zmiany, bo to jest właśnie największy błąd i najgorszy wybór. Bo to jest nasze przekonanie, że ktokolwiek powinien być inny niż jest. Zatruwa to przede wszystkim nas samych, tę osobę i całą rodzinę. I chociaż możemy uważać, że to właśnie z miłości do tej osoby chcemy na nią wpłynąć i ją zmienić, naprawić, uleczyć, to tak naprawdę zawsze chodzi o nas samych.